Dzień taki piękny na tej polanie. Powącham kwiaty, opowiem mamie. Ale co to? Kto zniszczył kwiaty? Zdeptał drzewka. A tam na środku leży butelka, w dodatku szklana. Słońce ją ogrzewa, tu w zaciszu drzewa, tu gdzie suche liście. No i więc pomyślcie, będzie z tego pożar. Komu lasu nie żal?
Chodź do nas, dziewczynko, mamy słodycze i napoje. Bardzo dobrze się bawimy. Nie rób przecież takiej miny. Dołącz do nas do zabawy, las jest wielki i łaskawy.
Tyle ta jedzenia, nie kiedy to cena. Wielka pachę nam przywitam i sasita okolicą. A ty szyszy szykę tatki, te i cele i molele.
Las jest piękny i wesoły, więc się nie smuć. Nie myśl wiele, my jesteśmy przyjaciele.
Przyjaciele, lecz dla kogo? Bo na pewno nie dla lasu. Dziś już tyle tu hałasu, tyle śmieci i zagrożeń, że mi przez was źle i smutno. No i powiem, będzie trudno spotkać w takim lesie wilka, ale co to jedna chwilka.
O, jak brzydko mi widzieć. Posprzątajcie te śmieci. No, wcale już wydrgnienia, odkąd się już tak świat zmienił. Ludzie śmieci niszczą, łamią. I zadaję wam pytanie, co się z mą rodziną stanie.
My to wszystko usprzątamy i stokrotnie przepraszamy. Przecież my kochamy lasy.
Nie wiedziałam, że butelka to jest taka biała rzeka.
Lecz gdy każdy tak pomyśli, to butelek jest tysiące. Tak więc rośnie góra śmieci i niszczymy lasy dzieci.
Witam cię, kapturku drogi. Nadkładasz sobie drogi. Ja znam skrót do baby, powiem ci wnuku.
Znam tę bajkę, wilku drogi. Nie zawracaj sobie głowy. Wołam pana Gajowego, niech porządek zaprowadzi. Dzieciom dobrze niech doradzi.
Już nie trzeba, wszystko wiemy, niczym nie nie będziemy.
Las jest domem zwierząt wielu, przecież twoim przyjacielu.
Słyszę kroki gajowego i piosenkę właśnie jego.
Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj. Ten pies idzie zwolna, rozsiewa zioła maj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. A coż to tu dzisiaj za zebranie na zielonej tej polanie?
Hm. Niech gajowy wytłumaczy, co śmiecenie w lesie znaczy.
Znaczy tyle, moi drodzy, że choć lasów jeszcze wiele, to za chwilę, przyjaciele, nic nie zostanie na tej pięknej tej polanie.
Aby lasy te zachować, rusza sercami, to tak się ratuje pomocnikami. Wszystko lasy tak kochają i one płają.
Przekażemy wszystkim dzieciom, co to jeszcze w lesie śmiecą, że to wstyd i zabronione, bo lasy mają być zielone.
Radość wielka, drogie dzieci, że przyjaciół was już mamy. A teraz do babci na serniczek zapraszamy, bo już do nas z chatki macha i uśmiecha się radośnie.